Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z Witowa. Koniec lutego i piękna pogoda i wreszcie można śmiało powiedzieć zima taka, o jakiej marzyliśmy od początku kalendarzowej zimy oczywiście. A pogoda jest taka dlatego, że w Witowie dzisiaj dwa wielkie wydarzenia. Wizyta prezydenta Rzeczypospolitej, pana Andrzeja Dudy oraz Puchar Rektora Krakowskiej Akademii Wychowania Fizycznego w narciarstwie alpejskim i snowboardzie. A kiedy dwa takie wydarzenia zbiegają się w czasie, to pogoda jest murowana. Błękitne niebo nad Tatrami, cudowne warunki do jazdy na nartach, mrozik taki jak powinien być, czyli około minus czterech stopni. Nie badaliśmy temperatury śniegu, ale stok w Witowie przygotowany jak zwykle perfekcyjnie, a gmina Kościeliska, Kościelisko wita wszystkich niezwykle serdecznie. Ze mną gospodarz gminy, wójt pan Bogdan Pitoń oraz prezes zarządu Witów Ski Stanisław Gut. Witam panowie serdecznie. Dziękujemy za tę pogodę fantastyczną, panie wójcie, bo w Kościelisku czekaliście chyba na taką zimę, jak jest dzisiaj.
No, zamówiliśmy tą pogodę, wiedzieliśmy, że dzisiaj takie wspaniałe imprezy w Kościelisku, także pogoda murowana. Mieliśmy dzisiaj pana prezydenta, także e, myślę, że nasza prośba została z tych górnych sfer zrealizowana.
Cudowna promocja dla Kościeliska, wielka, wielkie wydarzenie dla gminy, wizyta prezydenta Polski, ale to nie bez przyczyny, bo infrastruktura sportowa Kościeliska jest zadbana, rozwija się i są plany modernizacji. Między innymi cały czas marzymy o tym, aby stadion biatlonowy w Kirach znów odzyskał swój blask.
No, przygotowujemy się do tego. Już myślę, w przyszłym roku rozpoczniemy tą inwestycję. Duża inwestycja, ale warta tego, bo przecież pięćdziesiąt lat temu tu biatlon się w Kościelisku rozpoczynał. Mamy podpisane umowy z T P N-em, ponieważ w dużej części stadion biatlonowy położony jest na, w park, w Tatrzańskim Parku Narodowym, ale mamy już to uporządkowane, mamy zgody na, zgodę Rady Naukowej Parku na tą inwestycję. No, jesteśmy na liście indykatywnym w projekcie marszałkowskim, także myślę, że ta inwestycja dojdzie do skutku. Czekamy na pozwolenie na budowę, no i myślę, że nasza baza turystyczna, bo w dużej części tam turystykę również będzie można uprawiać, poszerzy się znacznie w Kościelisku.
Trzymamy kciuki, żeby wszystko się udało. Pan Stanisław Gut jest prezesem tego ośrodka, w którym jesteśmy, stacji narciarskiej w Witowie. E, wizyta prezydenta, ale nie trzeba było specjalnie się przygotowywać, bo tu codziennie jest wszystko przygotowane perfekcyjnie.
Oczywiście, wszystko jest codziennie przygotowywane perfekcyjnie, aczkolwiek wiadomo, że wizyta prezydenta pociąga za sobą jakieś obowiązki tego lepszego jeszcze przygotowania, ponieważ no wiadomo, jest to głowa państwa i trzeba ją przy, przyjąć ze wszystkimi honorami i, i tak, żeby wszyscy byli zadowoleni. Pan prezydent, myślę, że był bardzo zadowolony z tej wizyty. Obiecał nam wstępnie, że za rok, jak ten e, bieg e, Witów-Orawice będzie już po raz ósmy organizowany, to obiecał, że też będzie u nas gościem i, i otworzy tą imprezę.
No postara się też również pewnie Krakowska Akademia Wychowania Fizycznego, aby pan prezydent Duda wystartował w tych zawodach, które już tradycyjnie rozgrywane są na stoku w Witowie. A ze mną kolejni goście, przedstawiciele Akademii Wychowania Fizycznego, jej rektor, pan profesor Andrzej Klimek. Akademia Wychowania Fizycznego to taka specyficzna uczelnia, uczelnia najlepsza w Polsce, jeśli chodzi o A W F-y, uczelnia, która ma się czym pochwalić.
Tak, dokładnie. Nasza uczelnia kształci w ramach trzech wydziałów. Wydział Wychowania Fizycznego i Sportu, Wydział Rehabilitacji Ruchowej oraz Wydział Turystyki i Rekreacji na siedmiu kierunkach studiów. To jest wychowanie fizyczne, sport, kultura fizyczna osób starszych, fizjoterapia, terapia zajęciowa, kosmetologia, turystyka i rekreacja. Za chwilkę dziekani będą mówić o poszczególnych wydziałach, ale naprawdę nasza oferta edukacyjna jest bardzo duża. Jeżeli dodam do tego, że mamy wspaniały kampus odnowiony, że można mieszkać i studiować w jednym miejscu w Krakowie, to naprawdę myślę, że już wszyscy chętni będą chcieli podjąć studia w naszej uczelni.
No właśnie, poszczególne wydziały to również są wydziały, które w rankingach specjalistycznych P I S M w Polsce zajmują czołowe lokaty. Wydział Wychowania Fizycznego i Sportu, prodziekan tego wydziału, pan doktor Marek Bawelski. E, znakomity wydział, znakomici studenci, fantastyczna kadra i ciekawa e, struktura tego wydziału, pozwalająca kształcić na wielu, wielu kierunkach i zdobywać różne specjalizacje.
Dziękuję za te pochwały. Rzeczywiście nasz wydział jest najstarszym wydziałem naszej akademii i kształcimy na kilku kierunkach studiów. Mamy do zaproponowania naszym kandydatom kierunek wychowania fizycznego, czyli kształcimy nauczycieli wychowania fizycznego, jak również dwa inne kierunki. Kierunek sportu od pięciu lat realizowany i dedykowany do tych studentów, którzy chcą pogodzić naukę razem z, ze uprawianiem sportu, tym trudnym zadaniem, jakie ich czeka. A od roku zapraszamy również na kierunek kultura fizyczna osób starszych. To jest kierunek, który uruchomiliśmy w odpowiedzi na zmiany, które toczą się w społeczeństwie, które staje się coraz starsze i jest taka potrzeba, aby ludzie w średnim wieku i starsi Podjęli aktywność fizyczną i ta aktywność musi być odpowiednio ukierunkowana, odpowiednio kontrolowana i tym właśnie mają się zajmować nasi absolwenci tego kierunku. Także my serdecznie zapraszamy na wszystkie trzy kierunki, które prowadzimy, a w dalszych wejściach na pewno powiemy jeszcze o naszych planach przyszłościowych, gdzie będziemy mieli do zaproponowania jeszcze inne możliwości studiowania.
Wydział Rehabilitacji Ruchowej, prodziekan doktor Jacek Głodzik. Ten wydział od wielu, wielu lat rozwija się bardzo prężnie. Coraz to nowe kierunki. O tym wszystkim dokładnie będziemy mówili również podczas naszych kolejnych spotkań. Ale teraz krótko. Wydział również najlepszy w kraju, konkurujący i to udanie nawet z wydziałami medycznymi polskich uniwersytetów.
Tak. Dzień dobry Państwu. Chciałem na wstępie powitać wszystkich telewidzów w imieniu pani profesor Anny Marchewki, która niestety ze względów służbowych nie może dzisiaj z nami tutaj być, no ale jak pan redaktor powiedział, jest to jeden z najlepszych wydziałów w Polsce, jeżeli chodzi o kierunek fizjoterapia. Także mamy kierunek terapia zajęciowa jako nieliczna uczelnia w Polsce w zasadzie i to studia pierwszego i drugiego stopnia. Od półtora roku także prowadzimy kierunek kosmetologia, studia pierwszego stopnia. Myślę, że więcej o tych kierunkach powiedzą także sami studenci. Zdaje się w wejściu czwartym po trzynastej zapraszam wszystkich, którzy chcą w przyszłości studiować na naszym wydziale. Także po trzynastym wejście czwarte. Dziękuję bardzo.
Co bardzo ważne, wydziały, które są w Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie, prawie osiemdziesiąt procent absolwentów tych wydziałów zdobywa pracę, bo badane jest kariery zawodowe naszych absolwentów. I kolejny wydział, również najlepszy w Polsce według pism specjalistycznych, czyli pism zajmujących się turystyką, Wydział Turystyki i Rekreacji, który również rozwija się i staje się wydziałem nowoczesnym, gdyż ta turystyka w niewiarygodny sposób zmienia się.
No, od razu muszę nawiązać, że nie staje się wydziałem nowoczesnym, tylko jest. To znaczy A W F w Krakowie jako jedna z pierwszych uczelni wpadła na to, że przemysł czasu wolnego będzie potrzebował specjalistów. Już czterdzieści parę lat temu rozpoczęliśmy kształcenie tych specjalistów. No widzimy, jakie korzyści odnoszą regiony, odnoszą ludzie pracujący tutaj, a przede wszystkim sami uczestnicy tych zajęć rekreacyjnych. I dla takich potrzeb tych specjalistów przygotowujemy. Rzeczywiście udało nam się w tym rankingu, o którym pan redaktor wspomniał, kilkakrotnie zająć pierwsze miejsca łącznie z ostatnim rokiem. Co więcej, satysfakcję mamy taką, że towarzyszą nam na tych czołowych miejscach uczelnie, które zostały stworzone przez osoby u nas wychowane, naszych byłych pracowników czy naszych byłych absolwentów. Także ten sposób myślenia o turystyce rekreacji, który zaproponowaliśmy kiedyś, chyba w tej chwili się dobrze przyjął.
Już niedługo pan dziekan Jerzy Raciborski będzie dokładniej mówił o tym wydziale, ale świat stał się jedną wielką globalną wioską, dlatego ta turystyka i krajowa, i zagraniczna wymaga tego, aby kształcić odpowiednich specjalistów.
No oczywiście taki tradycyjny model, w którym wykupywaliśmy wycieczkę, mówiąc kolokwialnie, w biurze podróży, już się kończy. Ludzie są samodzielni, mają ogromne możliwości wybierania usług, bardzo ciekawi świata, co odważniejsi. Także turystyka musi się na to przygotować. Zmienia się nie tylko otoczenie tej technologii, z której korzystamy, ale cała organizacja. Trzeba być gotowym na to, że nasz klient spontanicznie będzie podejmował decyzję, będzie wybierał usługi dopiero w trakcie pobytu. Także to i refleks jest potrzebny, i znajomość klientów, i dobra organizacja tych miejsc, w których turyści przebywają.
jedenasta czterdzieści pięć będzie kolejne wejście, w którym bardzo dokładnie poznamy Wydział Turystyki i Rekreacji. Ja tylko jeszcze wspomnę, że trzynastego kwietnia wszystkich chętnych zapraszamy do kampusu Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie, gdyż trzynastego kwietnia zorganizowany będzie dzień otwarty, będzie można poznać te uczelnie od środka, spotkać się zarówno ze studentami, jak i z pracownikami, poznać obiekty. Tak jak wspomnieliśmy na początku, rektor Akademii Wychowania Fizycznego, pan Andrzej Klimek, od kilku lat powstają nowe obiekty, a te starsze, te, które zapoczątkowały kampus w Krakowie, w Czyżynach, są rozbudowywane i modernizowane.
Tak jest. W okresie dwóch kadencji udało nam się wybudować wiele obiektów, wyremontować wiele obiektów. Powstał zespół krytych pływalni z zapleczem naukowo-dydaktycznym, powstał zespół boisk do siatkówki plażowej. Właściwie doszło do termo, doprowadziliśmy do termomodernizacji trzech domów studenckich. Jeden z tych domów uległ całkowitemu właściwie remontowi, on jest zupełnie nowy, to jest nowy dom studencki. Budynek główny uczelni również zupełnie inaczej wygląda. Jest to teraz nowoczesny obiekt, właściwie tafla szkła pięknie wyglądający, mamy się czym poszczycić. Obecnie pawilony naukowo-dydaktyczne dydaktyczne są remontowane, także naprawdę kampus uczelni wygląda zupełnie inaczej, z roku na rok coraz lepiej. Dlatego mam nadzieję, że studenci są zadowoleni, że mogą mieszkać i studiować w jednym miejscu.
Akademia Wychowania Fizycznego, czyli studia dla ludzi aktywnych, bardzo wszechstronne studia, a to, że na A W F-ie dzieje się wiele bardzo ciekawego, świadczy o tym dzień, w którym rozgrywany jest Puchar Rektora Akademii Wychowania Fizycznego w narciarstwie alpejskim i w snowboardzie tu w Witowie. I drodzy Państwo, o godzinie jedenastej czterdzieści pięć spotkamy się ponownie, a cały dzień spędzimy dzisiaj przy tej pięknej pogodzie właśnie tu w Witowie, bawiąc się w sport, bawiąc się w narciarstwo. Drodzy Państwo, jedenasta czterdzieści pięć, kolejne spotkanie z Akademią Wychowania Fizycznego w Krakowie, kolejne spotkanie z Witowa, na które serdecznie zapraszam.